Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę trzeciego tygodnia wielkanocnego, w święto świętej Katarzyny ze Sieny i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś dostajemy fragment Ewangelii według świętego Mateusza, w której na początku Pan Jezus bardzo pięknie modli się do swojego Ojca, mówiąc: Wysławiam Cię, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed wielkimi, a objawiłeś je prostaczkom. I dalej mówi do nas: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pocieszę. I mówi jeszcze: weźcie jarzmo moje i uczcie się ode mnie, bom jest cichy i pokornego serca. To jak, jeżeli jesteśmy uciążeni, umęczeni, mamy przyjść do Pana Jezusa po kolejne jarzmo? Tak, kochani, mamy przyjść do Pana Jezusa po kolejne jarzmo, bo jarzmo Pana Jezusa jest lekkie. Ono jest zupełnie inne niż to, które my sobie sami nakładamy, które my sobie sami zadajemy. Pan Jezus nie chce, abyśmy byli uciążeni, umartwieni, zapracowani. Chce, abyśmy byli pełni radości, szczęścia i miłości. A zobaczcie, że to my często właśnie godzinami spędzamy na zadania, które sobie sami stawiamy. I dlatego dzisiaj Pan Jezus mówi, że przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni. Przyjdźcie, nie czyńcie tego sami, ale proście o pomoc moją, a w sposób szczególny proście o pomoc mojego Ojca. Czyli zobaczcie, że Pan Jezus mówi, zróbmy to wspólnie. Ja wam pomogę, będę przy was, będę się wami opiekował. Dam wam to, co jest potrzebne do tego, aby ta praca, te zadania, to wszystko, co będziecie robić, nie przytłaczało was, ale musicie do mnie przyjść. Musicie być razem ze mną. Musicie mi zaufać. A to już wystarczy do tego, aby żyło wam się lepiej. Zatem przyjmijmy jarzmo Pana Jezusa, bo jest zupełnie inne niż to, które sami sobie w życiu nakładamy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.